Chujowo magazynka nie mogę do tego SVD kupić, kurwa.
Aha, masz jeden mak tylko.
No.
Ja ci mogę wziąć dziesiątkę. Czekaj.
To by było zajebiście, byku.
Dychę, nie?
No te siódemki to na sprzedaż od razu.
Albo nie bierz magazynków, ja ci wezmę w ogóle dwie dwudziestki.
No dobra, spoko.
I wezmę ci też amunicję, to rozładuj całą. Bo mam dużo. Tam też z komory wyciągnij. Ci wezmę. Na inspect i...
Tu. No, rozładuj. I przeładuj.
Pierwszy z góry. U góry. Pierwszy z góry. I z komory wyjmij, no.
Kurwa. Rozładuj.
Wyciągnąć maga i amunicję z komory.
No dobra. No spoko. A do strzelby jaką amunicję wziąć?
To idź bez strzelby, weź samą to SVD, ono mega mocne jest.
No dobra.
Dobra, no ja już ready. PM-cik. Woodsy 11. To ubezpieczcie wszystko, jakbyście padli.
No odpalaj, ja ubezpieczyłem. Wszystko oprócz Mosina.
Ja pierdolę, 42 tysiące, kurwa.
Jeszcze jednego jeszcze kurwa. No dawaj. Oli.
1/4 mojego siana. Halo, jesteście tam?
No ta, czekamy na gierkę. O, was jeszcze wczytuję.
No. Dobra, wchodzę.
To idziemy na tartak, nie?
Ej, dasz mi te magazynki i tą amunicję?
No, chodź.
Jeszcze panowie, bo ja wziąłem tą wodę i ten wiesz gdzie są.
O kurwa.
Dobra.
Schabini. Dobra, gramy w Simon Mówi.
Simon mówi, kładź się na ziemię.
Ej, co tu się stało?
Schabini, ty kurwo jebana.
Dawać ten gear.
W tym momencie, kurwo, wypierdalasz z tego Discorda, już ci to kurwo gwarantuję.
Dobra.
Badyluwo jebana. Schabini, ty kurwo.
Dobra, dziadu. Pakuję cię na wynos. Dziki ubite.
W tym momencie cię kurwo gaszę, nie ma cię na tym Discordzie.
Biorę ci tą wodę.
Pizdę se ją wsadź, ty kurwo, i się nachlej.
Dawaj ten ser.
Co za kurwa śmietnik pierdolony. Co za śmiecie ban, kurwa.
No da śmieć się bany, dziadu. Zamknij mordę i dawaj ten gear lepiej.
Siadaj na kutasie, kurwo. Śmietniku jebany.
Dawaj tą umkę. Jakby nic wam nie wraca, nie? To mogliście sobie insurować za kartkę wartości stasza, ale... No niestety.
Chuj ci na łeb, jesteś zwykłym kurwa łbem, człowieku. Nie rozumiesz tego, kurwa? Zachowałeś się jak zwykła kurwa. <laughs> Człowieku, jak można być taką kurwą. <laughs> Ty śmieciarzu pierdolony. Żeby kurwa ludziom takie jazdy robić, kurwa w grze, ty. Ty kurwa, taka typowy kurwa cwelmistrz, wiesz?
Zwykła szmata taka jebana, co nie?
O co chodzi?
Dobra, te magii do SVT też zabieram, nie?
Typowa...
Wypierdalaj, kurwo, stąd, nie odzywaj się już, bierz se te rzeczy, wsadź sobie w pizdę, tak jak to robisz i wypierdalaj stąd.
Nie, że zagotowany jesteś.
<laughs> Nie, bo taka kurwa jak ty, to
Dziadu się zapiekł, nie?
powiem ci tak, taka kurwa jak ty w realnym życiu, to podjeżdża się do takiej szmaty,
Ceramikę 30 KP na rajd bierze.
Zabierali ci kanapki w szkole, frajerze jebany, nie?
Bingo z Schabini, nie?
wali
Bingo z Schabini.
Ty konfidencie jebany.
się taką kurwę na łeb tylko, kurwa, <laughs> i nic więcej, ty kurwa szmato jebana.
Co za kurwa jebany śmietnik, ty. A jeszcze specjalnie mi kazał nie brać amunicji i magazynków, kurwa, ty.
No bo to szmata jest, mi chłopaki mówili o tym Schabini.
Babul Kotlaking magazynków na rajda nie bierze.
Mówili mi kurwa o takim jebanym pajacu jak Schabini, jego kurwa koleżance, z którą się bolcują w dupę. I taka jest kurwa prawda, co Schabini? Lubisz ten sport? Ty kurwo jebana.
Dobra, ja już na ekstrakcie jestem z waszym gearem. Dzięki, chłopaki. Przyda się.
Pal wrotę, ty kurwo.
<laughs> Idę sobie wsadź te bronie, kurwa.
Dawaj.
Nie, to się zapiekłeś o Mozina.
Jakiego Mozina ty kurwo stara? Ty nawet nie wiesz, co za broń podniosłeś.
No, MS Żula, Mozina i SVD, no. Wszystko zabieram.
No i kutasa w dupie masz.
Wszystko zabieram wam.
Dziś takie, przez takich kurwa downów właśnie ludzie nie chcą grać w tą grę, kurwa. Bo ty w nią nie umiesz kurwa grać normalnie.
Dziadu, 42 level, nie?
No właśnie, bo tak robisz, no masz, no.
I jeszcze kurwa
Kondonie.
Dwie kapy już bite.
na modelatorze głosu jebana kurwo szmato kurwa <laughs> jesteś, ty jesteś ja pierdolę ty.
Ty coś dzwonisz.
<laughs> Dobra Dawid, wypierdalamy z tego kanału.
No, wypierdalaj z mojego kanału.
Nara ty kurwo. Możesz mi kiełbasę opierdolić na stojąco kurwa.
Nie no, wypierdalaj z mojego kanału, dziadu, nie?
No.
Dobra, update dla widza, wychodzimy z mapy. Femioty 556. Co się dzieje z girem Babola? Po robocie. Wszystko do fenca wlatuje.